Co on teraz ma zrobić, jak nie teraz, to trener tak jak taki wyborny boss musi się być. Ale ja jestem takim lokalesem, nie? I teraz tak, nie prowadzę obronę. Może, nie? Albo nie, bo to wtedy ten, no, tak przegadamy, nie?
A, po rogach. Tutaj na weź tam na dole jeszcze na
No to
Pociągnij za to.
Ale
Tomek!
to się obciął.
Super, super.
Co to pił? Przecież... Ale Marcin nie pił.
Halo?
Nie ciągnąć.
No? No tu ciągnij.
Ciągnij.
Ja was zostawię sam.
Pił, bo nie chce.
Dobra. Jest, udało się. Lukasz trzy mecze grzbiet.
Trzeci tam.
Trzy, trzy w plecy?
Pozamiatane. siedem, siedem, cztery.
Siedzi.
No, ja miałem wynik podany siedem cztery. Finalnie?
Nie no, trójkę z tyłu grają ewidentnie. Patrz, patrz.
Odpuścili, autokarem naszym pojechali.
trzy zero mogło być w tym meczu, spokojnie. Powiedzieli, nie?
No nieważne, no jest jeden.
Znowu nie wykorzystany. No jest jeden, no ale mamy, wiesz, wygrany mecz.
Trzy punkty.
Jest.
I jak tam Maruda? Lepiej?
No, no, i to nic nie wygramy,
Co to?
No co?
to nic nie wygramy.
Ja przecież
Co tam?
To?
Pan Maruda, e, zabójca dobry... Co tam? Pan Maruda, zabójca dobrej zabawy?
Wiesz, trzeba mu, trzeba mu wybaczyć, on chciał.
Tak, tak.
I to taki spod oku.
Nie, ja... Ja jestem, ja jestem z Lubelszczyzny generalnie, oficjalnie.
Eee, to tak.
Głowa, głowa. O, ten wystąpił. O ja! Dobre te chłopaki są, kurwa, naprawdę.
Ale z nich przegrał, no.
No to super na, na wyprzedzenie, na to pytanie, ktoś trzeba Też tak zagra, to...
Znaczy wiesz, to, to ich ustawienie trochę gubi wszystkich, bo nikt nie gra kurwa na trzech z tyłu, no.
Jak to nikt nie gra?
No. Ale... No okej.
Nie?
A widziałeś u nas, żeby ktoś grał na trzech z tyłu?
U nas?
No.
Bo my jesteśmy stale zamówieni. A nie jesteśmy?
Nie wiem. Manchester United gra na trzech z tyłu. Jakoś im nie idzie do tej pory.
No to tak tam pod bramkę strzału nie było tam, nie?
Ło.
Zobaczymy, bo to, bo to jest pierwszy mecz,
A oni nawet nie grają na trzech, oni zmieniają.
jakim dobrze pójdzie. No już mają Marek gra, bo niestety nie wiem, z którym numerem, ale...
Brawo, brawo, Fasol. Brawo, Jano. Olek, dawaj piąteczkę.
Może kręcić?
Brawo, Kuba. A gdzie Kuternoga?
Nie, raczej nie.
Nie, po rogu.
Co?
Iberoga.
Ten czerwony. No to nie, nie możemy tego.
Wasiek ma telefon. Zadzwoń do Wasiaka.
A dzwonię, nie mam telefonu.
A jak go A znasz go?
No nie zdejmę tego. Ten trener tego zrozumiała? Nie, nie.
Trenerze? Trenerze? Trener zna może jak zdjąć go?
No właśnie, nie wiemy za bardzo jak.
No właśnie nie wiem jak zdjąć.
Powiem wam, że to, a co to jest wasze?
Tak właśnie.
A jak to sobie macie? Macie... Szczerze? Nie mam zielonego pojęcia.
To z boku trzeba odkręcić.
To?
No, no.
W którą stronę? Jak to nie idzie ani w lewo, ani w prawo. Ale tu mi przeszkadza ten. Ta, ta mi przeszkadza.
Tego
Kurwa!
Raku, ale to z alkoholem czy bez? Bez. Bo nie może.
Miśki pluszowe.
Do boju, do boju, do boju, M K S!
Też dostanie chłopaka.
Do boju, do boju, do boju, M K S!
Nie wiem, dokładnie co jest.
Nie wiem, podanie
Mecz taki widziałem.
o, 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 brama, brama.
Cześć.
Te podanie też jakieś zagrał tutaj to
Oni jeśli, jeśli to jest tylko z obiadu, to to nic nie tak?
Ja
Przejdą.
To jest
Eee, no dobra, ewentualnie nie wiem, będziemy w kontakcie.
Tyle, do nie będę dawał, bo po prostu nie odejdź, nie damy telefon. Zobaczymy, jak coś to po telefonu działamy. Dobra, idziemy na obiad.
Lecimy.
Nie, musisz to po prostu wziąć do, do, do siebie. Dobra, idę to dalej.
Serio? Jak chcesz godzin?
Ani sześć godzin.
Co ty gadasz? Do boju, do boju, M K S! Do boju, do boju, do boju, M K S!
Pojechali no i?
Do boju, do boju, M K S!
Ja wiem co ja!
To barwy niezwyciężone, żółto-czerwone, to barwy niezwyciężone.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Żółto-czerwone, to barwy niezwyciężone, żółto-czerwone, to barwy niezwyciężone. Tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Tylko, tylko zwycięstwo!
Dawaj, dawaj! Brawo!
Gramy dziś! Trzy literki, jedno serce, M K S! Trzy literki, jedno serce, M K S! Trzy literki, jedno serce, M K S! Gramy!
Dawaj!
Olo, dawaj!
Dawaj, dawaj!
Nie daj, Olo!
Trzy literki, jedno serce,
M K S! Trzy literki, jedno serce, M K S!
Trzy literki, jedno serce,
M K S!
Dobrze!
Do niego!
Dawaj, Gorzki, dawaj, Gorzki!
Tak jest, brawo, brawo, brawo.
Dobra, karty wchodzą kolejne. My chcemy gola!
Hej Pruszków, my chcemy gola! My chcemy gola! Hej Pruszków, my chcemy gola! My chcemy gola! Hej Pruszków, my chcemy gola! My chcemy gola! Hej Pruszków, my chcemy gola!
Dawaj, dawaj, dawaj do przodu!
Strasznie sobie mówią. Strasznie sobie mówią między sobą.
Żółto-czerwone!
To barwy niezwyciężone! Żółto-czerwone! To barwy niezwyciężone! Żółto-czerwone! To barwy niezwyciężone! Żółto-czerwone! To barwy niezwyciężone!
Dobre, dobre.
Ogień!
Ekstra! Ekstra!
Dawaj, Igor!
Powrót!
Brawo! Jeden! Dobry! Literka M!
Literka K! Literka S jak M K S! La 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 la. Literka M! Literka K! Literka S jak M K S! La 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 la.
Tak jest! Pruszków!
Pruszków, Pruszków, Pruszków! La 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 la.
Gramy!
Do boju, do boju, do boju M K S! Do boju, do boju, do boju M K S! Dawaj Maciek, dawaj mocno! No co on robi, no co on robi?
No kładzie się na niego i mówi, że się przewraca.
Jak w ręcznym.
No.
Dawaj Igor, dawaj Igor!
Jest! Jak to człowiek było tak
Tak chciałem, ja słuchaj.
Tak.
M K S Znicz Pruszków!
M K S Znicz Pruszków! M K S Znicz Pruszków!
Nie mogą panowie.
Dawaj, Gorzki, dawaj!
Bilu, bilu! Bilu, dawaj, Bilu, bilu!
Moja. Brawo! Brawo Antek, super!
Dobre! Oni grają w jedenastu w obronie, w pomocy tam.
Brawo! M K S Znicz Pruszków!
M K S Znicz Pruszków! M K S Znicz Pruszków!
Pruszków, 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 Pruszków! La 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 la, la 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 la, la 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 la.
Brawo, Igor!
Pruszków, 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 Pruszków!
Dawaj, Gosiu!
La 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 la, la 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 la, la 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 la.
Brawo, Biniu, brawo!
Mocno, mocno, trzyma!
Nie ciągnij go! Ciągnął za koszulkę.
Zmiany.
Panie sędzio, jaki czas? Dawaj! Dużo czasu, dawać! Po zwycięstwo! Tylko zwycięstwo!
Hej, Pruszków, tylko zwycięstwo!
Brawo!
Tylko zwycięstwo! Hej, Pruszków, tylko zwycięstwo!
Brawo, Milo!
Tylko zwycięstwo! Hej, Pruszków, tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Hej, Pruszków, tylko zwycięstwo!
Ekstra! Brawo!
Brawo!
Bliżej, zejdź go!
Ale no dobra, jeszcze nie stracone, nie stracone. Ale dobra, przypresował. Tak, ale oni biegną jakby...
Ty, jakby startowali dwa, dwa, dwa razy. Jeszcze Paweł, tak. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak jest!
Dobre.
Dobre, dobre, dobre!
My chcemy gola! Hej, Pruszków, my chcemy gola! My chcemy gola! Hej, Pruszków, my chcemy gola! My chcemy gola! Hej, Pruszków, my chcemy gola! My chcemy gola! Hej, Pruszków, my chcemy gola!
Nie puszczaj! Brawo! Uwaga, plecy, tak jest!
Może Maciek.
Dobry Maciek, dobry, dobry! Żółto-czerwone!
To barwy niezwyciężone, żółto-czerwone, to barwy niezwyciężone. Żółto-czerwone, to barwy niezwyciężone, żółto-czerwone, to barwy niezwyciężone.
Dobre, dobry! Dawaj, Garlej!
Stał.
Kurde, no. Lej.
Będzie grał?
Nie, trzech.
Dobry. Dawaj.
Za mocno.
Brawo, brawo.
Za mocno. No ale to było nierealne zakręty.
Proszków, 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 Proszków! La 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 la, la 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 la, la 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 la. Proszków, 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 Proszków! La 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 la, la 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 la, la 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 la.
Dawaj, Antek.
Dawaj, dawaj Antek, twoja!
Brawo.
Rozbiegaj, ale rozbiegaj!
Brawo, Antek, brawo. Nie daj.
Palony?
Dawaj, dawaj. Dobre, jedziesz.
Trzeba bramkę strzelić!
Ej! Dobry, dobry. Dobry.
Będzie na ciebie zabieranie przy tym to jest, zobacz.
Dobry, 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 dobry.
Dawać to. Wchodzić w pole karne! Bramkarz też!
Proszków, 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 Proszków! La la la, la la la, la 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 la. Pruszków, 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 Pruszków. La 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 la, la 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 la, la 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 la.
M K S Znicz Pruszków!
M K S Znicz Pruszków! M K S Znicz Pruszków! Dawaj, Mati, twoja jest!
Dawaj, Biniu! Brawo, Biniu, brawo, Biniu!
O to chodzi!
Brawo!
Brawo, super moc!
No.
Ekstra. Dobry Maciek. Ogień, Maciek!
Brawo, Maciej!
Ogień, dawaj!
Pomagasz im, tak? Wyjazd! Brawo, Malisz!
M K S! D, D, M K S! D, D, M K S!
No, za trzy minuty cisza nocna. Proszę o spokój. Brawo, brawo! M K S Znicz Pruszków! M K S Znicz Pruszków! Dawaj, Igor!
Dawaj, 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 dziś!
Brawo, Binio! Brawo, brawo!
No nie widział pan tego?
Co to za popychanie?
Dawaj Maciuś! Ogień, ogień!
Jedzie!
Przed ile? Dobra.
Grają czy nogami?
No
No co tam? Dobrze jest.
Tu! Kulturalnie.
Do tyłu, dawaj jest. Okej, stąd graj.
Dwie minuty.
M K S Znicz Pruszków!
M K S Znicz Pruszków! M K S Znicz Pruszków! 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 La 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 la! La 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 la! La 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 la! Pruszków! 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 La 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 la! La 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 la! La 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 la! Niech pan odlicza.
Sędzia doliczy siedem minut.
Jeszcze nie dłużej gra, no.
Wyrywają się, co? No.
M K S Znicz Pruszków!
M K S Znicz Pruszków! M K S Znicz Pruszków!
Dobre, dobre, dobre. Jedziesz!
Brawo, Antek! Nie spać, zwiedzaj.
Od razu graj. Super!
Dawaj, Maciek, twoja.
Go! Za mocno, za mocno.
Brawo Znicz, brawo!
Żółto-czerwone!
To barwy niezwyciężone! Żółto-czerwone! To barwy niezwyciężone! Żółto-czerwone! To barwy niezwyciężone! Żółto-czerwone! To barwy niezwyciężone!
Dobre.
Brawo, brawo! Brawo, Maciek! Brawo, brawo!
Dawaj go!
Ciśnij!
Brawo, Znicz! Brawo!